Cześć kochani, przy mnie dwie ogromne siatki z polskiego Primarka, w którym byłam tydzień temu i nagrałam Wam odcinek z zakupami na żywo. Te rzeczy kilka dni już tutaj stoją, nie zaglądam do tych siatek i plus tej sytuacji jest taki, że nie wszystko pamiętam, co kupiłam, kto z Was to zna, tylko kilka dni minęło, a ja po prostu <laughs> już myślami i czynem, czynami raczej, jestem zupełnie gdzie indziej. No nieważne, zacznijmy od tego, co uwielbiam kupować w Primarku, co zawsze się sprawdza, co jest trwałe i dobrej jakości. To są piżamy. I wzięłam taką piżamę z królikiem Bugsem. Jak widać po rozmiarze, to jest piżama dla mojej córki. Piękne spodnie i ona kosztowała sześćdziesiąt złotych, z tego co pamiętam, pięćdziesiąt pięć złotych, więc myślę, że ta cena jest po prostu uczciwa. No i tak jak mówię, ja piżam z Primarka używam od wielu lat i one są naprawdę trwałe. I kolejna rzecz, i to też jest taki wielki plus tego wspaniałego sklepu, na który wszyscy tak czekaliśmy, aż się w Polsce otworzy. Jak już się otworzył, to było takie nach. To są dresy. Ja uważam, że dresy faktycznie można znaleźć tam fajne. I tutaj mamy tak, zwykłe czarne, dwa iks es, one są dla Oliwii. Wydaje mi się, że będą dobre, bo ogólnie one były takie oversize, tak mi się wydaje. dwadzieścia sześć złotych one kosztowały, więc jak za spodnie dresowe, porównując do cen w H and M-ie czy w Zarze, no to, to jest super. Koszulka na ramionczkach, którą kupiłam z sentymentu, ale muszę Wam powiedzieć, bo ja te, ten, dokładnie ten fason bluzki lubię najbardziej. To jest taki top, którego ja używam najczęściej pod swetry, pod marynarki może nie, ale też i po domu i no przez cały rok. Ta koszulka kosztowała dziewięć złotych. Wzięłam sobie rozmiar M, bo one są dość małe, ale ostatnio takie koszulki kupowałam w Primarku w Berlinie i to była cena też na zasadzie półtora euro. Niestety, zobaczmy, ile to jest w ogóle w euro. Niestety, co chciałam powiedzieć, a zaklejone. A, dwa i pół funta tutaj mam zaklejone. Niestety, ale te moje poprzednie koszulki były dużo grubsze. Ta jest naprawdę taka dość cienka, więc okej, mówię, no ta cena jest okej. I jak będziecie w Primarku w Warszawie, to zwróćcie uwagę na to, jak te koszulki leżą, one są przemieszane różnymi fasonami. I ten się nazywa Stretch Vest. I on jest naprawdę, jeżeli chodzi o fason i noszenie, jest fajny. I wzięłam drugą eskę. No i ta bawełna jest taka, takie wiecie, sześć na dziesięć. Nie ma tragedii, ale kiedyś było lepiej. Już niedługo będę tak mówić tu na tym kanale, jak taka starsza osoba, że kiedyś to były czasy.
Fajna koszulka w rozmiarze X S. Bad vibes don't go with my outfit. Bardzo fajny napis i tutaj mamy na przykład fajną bawełnę i ta koszulka jest bardzo ładna. Więc jeżeli chodzi o tego typu ubrania, to po prostu one są totalnie nierówne. Warto po prostu wszystko sprawdzić, pomacać. I ta koszulka, moi drodzy, była przeceniona z dwudziestu dwóch złotych na trzynaście, więc tutaj okej, byłam zadowolona z tego, że jednak te promocje, tak jak za granicą jeździło się do Primarka, no były całkiem fajne w niektórych działach. I wzięłam jeszcze tą koszuleczkę granatową. I tu na przykład mam S i ona mi się wydaje duża, a tamta M-ka wydawała mi się mała. Ja nie wiem, czy coś jest ze mną nie tak, czy z tymi rozmiarami. No i kapelusz, taka czapka. Nie wiem nigdy, jak to się nazywa. Moja córka mi mówiła, ale zapomniałam. I to jest dla niej. I na przykład to jest taka rzecz, to kosztowało dwadzieścia dwa złote, które u nas widziałam chyba w Bershce czy w jakimś innym Stradivariusie. <laughs> A jakby ktoś pytał, to ten sweter mam ze Stradivariusa, to jest nowa kolekcja. Może wam na dole napiszę numer referencyjny, bo naprawdę fajny jest ten sweter. W każdym razie dwadzieścia dwa złote za taką czapkę to jest taka modna rzecz, którą teraz chętnie się nosi, a nie wiadomo, czy ona za pół roku będzie dalej modna, czy tam za rok. Więc dwadzieścia dwa złote za takie, taki element garderoby, moim zdaniem super cena i były różne piękne kolory. Dobra, widzę, że chcecie, żebym przymierzyła. Po prostu czuję, że jak ten film oglądacie, to myślicie, Lola, przymierz. Ogólnie to wydaje mi się, że to nie jest mój styl, ale jak widzę siebie teraz w podglądzie, to mi się podoba. Więc może kiedyś do jakiejś stylizacji Oliwia mi pożyczy. Tak jak ja jej pożyczam prawie codziennie <laughs> coś swojego. To już jest ten etap, ale nie narzekam, bo jest uroczy. I następna rzecz z działu Home to są takie ściereczki do kuchni. Ja Wam o nich mówiłam w tych zakupach na żywo. To kosztowało cztery euro, czyli siedemnaście złotych. I mamy tutaj cztery takie ściereczki. One super chłoną wodę. Znaczy ja nie znam tego w tej formie tea towels, one się tak nazywają, tylko ja je znałam jako te małe takie ściereczki z mikrofibry, których używamy do przetarcia chociażby blatów w kuchni. Myślę, że to sprawdzi się super do talerzy, bo niektóre ręczniki do talerzy, jak sobie kupuję, nie wiem, w Home and You albo gdzieś, one czasami w ogóle nie chłoną wody. Czy wy czujecie mój ból? Czy ktoś z was tak miał kiedyś? No dobra, i teraz kolejny taki dla mnie basic, zwykła koszulka bawełniana z takim ładnym dekoltem półokrągłym. Mam nadzieję, że po praniu on mi się nie wykrzywi we wszystkie strony świata. Cena trzynaście złotych i e, to jest bawełna fajna. Ona jest naprawdę spoko, taka, nie mogę powiedzieć, że jest super gruba, ale fajnie jest utkana, przyjemna w dotyku. Także o, tutaj mało płacimy i, i mamy coś, co na przykład kupiłybyśmy w Mango za pięćdziesiąt złotych. Więc tutaj Primark na plus. I koszulka, kolekcja Stranger Things, wiadomo dla kogo, dla Oliwii, trzydzieści cztery złote.
I tutaj też jest historia bardzo fajnej bawełny. Ona mi się naprawdę podoba. Ona się nazywa Oversized Fit, znaczy nazywa, no ma być taka oversize i wzięłam jej eskę. Ona jeszcze, Oliwia tego jeszcze nie widziała, więc za chwilę jak jej to zaniosę, to tutaj mogą być piski w naszym domu. I koszulka z troskliwym misiem. Wzięłam Elkę, to jest taka wielka koszulka, którą ja będę nosić po domu do leginsów. Ona jest tak ładna, w ogóle zobaczcie, jaki fajny kolor. I cena była naprawdę świetna, czterdzieści trzy złote cena wyjściowa, dwadzieścia dwa cena końcowa. Ostatnio taką wielką koszulkę, tylko że zwykłą czarną kupiłam sobie w Zarze i ona kosztowała coś około chyba dwudziestu pięciu złotych. I tutaj też bawełna jest fajna, jest ok. I to jest hit, podróba Skims marki <laughs> Kim Kardashian. Taki miękki biustonosz i majtki, wproszkowany materiał. No, pod jakieś takie luźniejsze outfity myślę, że będzie super. Nie wiem, czy nie za mały wzięłam rozmiar, ale Elka miała ogromne majtki i obawiałam się, że to w ogóle jest bez sensu, więc wolę taki stanik, który będzie może, nie wiem, idealny, bo za mało on raczej nie będzie. Zobaczcie, jak to się uciąga. W ogóle fajna też jest ta tkanina, więc ogólnie widziałam, że jest bardzo dużo komentarzy pod filmem z Primarka, że badziew, że beznadziejnie, ale moim zdaniem, jak spędzisz tam te dwie godziny na spokojnie, połazisz sobie między półkami, to znajdziesz różne fajne rzeczy. Nie wiem, jak się będzie to nosiło, nie wiem, czy to będzie trwałe, ale jakby pierwsze wrażenie, cena dwadzieścia sześć złotych. Ja niekiedy same majtki kupuję za czterdzieści złotych, więc tu mam za dwadzieścia sześć z biustonoszem. I ostatnia rzecz, którą chwyciłam przy kasie, to taki mały, suchy szampon za sześć złotych. Były też takie do włosów blond i do włosów ciemnych. I kolejna rzecz, coś co zawsze kupuję i już użyłam jednej pary, to są rajstopy, czterdziestki. Użyłam, więc mogę Wam coś o nich powiedzieć. siedemnaście złotych za trzy pary rajstop. Rozmiar M jest na mnie idealny, po prostu idealny. Nie są te rajstopy pod pachy i nie zjeżdżają mi też na biodrach, są super. Ale wiecie co, one są takie w dotyku jakby takie matowe, takie piaskowe. Są fajne jak na tą cenę, ale to nie będą najlepsze rajstopy w waszym życiu. Ale z drugiej strony ja nie znam firmy, która by robiła rajstopy, które dały mi sto procent satysfakcji, bo mi zawsze coś nie pasuje. <laughs> Prawie zawsze. I często robię oczko, nawet już je zakładając. Ale okej, one się wydają trwałe, bo ja miałam te rajstopy przez całą noc <laughs> tydzień temu i były naprawdę, jakby są trwałe, one poszły do prania. Tylko mówię, w dotyku one są bardzo specyficzne, są takie bardzo, bardzo matowe. I kolejna rzecz dla fanów Stranger Things, <laughs> czyli dla mojej córki, bluza z kapturem. Jak dla mnie pięćdziesiąt złotych za taką bluzę z serialowym motywem to jest też dobra cena. To nie jest najlepszy materiał, jeżeli chodzi z zewnątrz, jak ona z dotyku. Ona jest taka No taka, no nie jest idealna, ale w środku jest milusia, bo ma misia takiego delikatnego, więc tutaj wiecie, mm, takie mm, jakościowo, nie wiem, sześć na dziesięć, a tu mamy dziesięć na dziesięć. Te skarpety to jest sztos. Tu mają antypoślizgi i są bardzo mięciutkie i bardzo się wydają ciepłe. piętnaście złotych kosztowała. W każdym razie skarpeteczki bardzo fajne, można je założyć na przykład na leginsy, zrobić fajną stylizację, czy po prostu nosić po domu, jak jest zimno, jak się siedzi teraz na lekcjach online. I kolejne skarpety dla mnie, <laughs> które są, tu mają napisane Cozy Socks. To są po prostu takie słodziaki i one kosztowały piętnaście złotych. Więc też spoko. Stylówka domowa, leginsy i na to takie skarpety naciągnięte. Kupiłam też bieliznę, jeżeli chodzi o majtki, to byłam bardzo zawiedziona, bo zawsze z Primarka wracałam z po prostu siatką bielizny, ale ja bardzo lubię te pakowane takie zwykłe majteczki. I tutaj wzięłam, one się nazywają mini, dla mojej córy dziewiętnaście złotych za pięć par. Tak wygląda ten fason. To jest fajne, że tam jest mnóstwo różnych fasonów i damskie bokserki, i stringi, i brazyliany, ale nie mogłam znaleźć niczego dla siebie w tych właśnie opakowaniach. Zawsze sobie kupowałam i stringi, właśnie i brazyliany, a tym razem jakoś, kurczę, no te wzory jakoś do mnie w ogóle nie przemawiały. Koszulka NASA, też taka trochę większa i to też jest dla mojej córki. Tutaj większość rzeczy, jak widzicie, jest dla mojej córki. dwadzieścia sześć złotych stara cena, trzynaście złotych nowa cena. Zapach Pink Peony, który już kiedyś miałam, taki zapach do szafy i on był za sześć złotych. Wydaje mi się, że kupiłam takie dwa. I takie gumeczki do... Te są do moich warkoczyków, takie jasne, za jeden pięćdziesiąt euro, sześć złotych i ciemne do brody mojego męża. Yy, ogólnie takich małych gumeczek bardzo długo szukałam w różnych miejscach, nigdzie ich nie było, a w Primanim taka wielka paka, nie wiem ile to jest sztuk, ale też nie napisali. Taka wielka paka za sześć zeta, to też jest coś super. Ale jeżeli chodzi o inne ozdoby do włosów, nie wiem, opaski, spinki, to były naprawdę drogie. No i kupiłam sobie trzy pak takich majtek Braziliany, one się nazywają. Brazilian, sorry. E, eski. One są takie dość śliskie, e, takie ala satynowe. Nie wiem, czy ta koronka nie będzie mnie drapać, nie będzie mnie irytować. Zobaczymy. E, trzydzieści złotych za trzy pary, więc taka cena jak wszędzie. Kupiłam blendery Oliwci, bo jej obiecałam, że kupię i tutaj mamy cztery różne za piętnaście złotych, z czego tego najmniejszego prawie w ogóle się nie używa, to w ogóle jest hit. I następna to e, trzy pak takich skarpet Shoe Liners, one się nazywają. Trzy pary bardzo e, fajnych skarpet. Dlaczego wiem, że fajnych? Bo czuję to w dotyku teraz, a dwa, ja skarpety z Primarka noszę naprawdę długo. Ja i cała moja rodzina.
I też dla Oliwii chwyciłam dwie takie kule do kąpieli, jedna za sześć złotych i druga też za sześć. Tu mamy jednorożca i taką zwykłą kulę kosmetyków. W Primarku jest multum, ale no w sieciówce kupowanie, tak samo w H and M-ie, ja nie kupuję produktów, które nakłada się na twarz. Jeszcze tam coś do ciała czy do kąpieli, no powiedzmy, że jest okej, zawsze można tam w składzie się czegoś doszukać, ale do twarzy na przykład maski tak średnio. Te kolczyki mi się strasznie spodobały i one kosztowały dziewięć złotych. I dalej, moi kochani, jedyna rzecz taka trendowa, taki smaczek z tych zakupów, bo zauważcie, że prawie wszystko, co kupiłam, to są jakieś nudne dresy, koszulki albo rzeczy dla mojej córki. To jest ta bluza, piękny kolor, no kolor ma naprawdę unikatowy, bardzo ładne ramiona tutaj wszyte. Pokazywałam Wam w tym filmie na żywo też taką różową bluzę, ale stwierdziłam, że ten różowy jest, to jest dla mnie too much. Ona była taka zbyt, yy, no nie na teraz, może na lato bym sobie taką kupiła, a teraz nie miałam ochoty. W każdym razie tutaj cena pięćdziesiąt pięć złotych i wzięłam sobie M-kę, bo S-ka była strasznie krótka. Więc tutaj będę miała taki, taką bluzę oversize, nie wiem, czy te ramiona nie będą takie zbyt szerokie po prostu. No ale z drugiej strony mówię Wam, że ta mniejsza to by, bym się wkurzała, że jest taka strasznie krótka. Kolor, fason i cena są ok. I tu podobna historia jak z bluzą Stranger Things, tą czerwoną. Cudowny miś w środku, a na zewnątrz taka sobie. Nie jest jakaś super mięciutka i milutka. Ale to jest jedyna taka rzecz, jeżeli chodzi o swetry, musicie zobaczyć mój film z zakupami na żywo. Swetry, cena, jakość, w ogóle masakra. Kolejny zapach i te ściereczki takie, o których Wam mówiłam, te malutkie z mikrofibry. One mają super cenę, która mi odpadła, a nie, tu jest pięć pięćdziesiąt. To jest cena, także super. I taki zwykły top na ramionczka biały. Tutaj znowu sobie wzięłam M-kę, widzicie, to wszystko jest takie indywidualne i on był też za dziewięć zeta. O właśnie, więc te takie zwykłe rzeczy są ok, ale na przykład nie było w ogóle żadnych ładnych leginsów. Długopis z takim jednorożcem też kupiłam dla Oliwii za dziewięć złotych, żeby jej osłodzić nauczanie zdalne. I ostatnia rzecz to jest koszulka dla mojej koleżanki, która mi powiedziała, jak będzie coś z księżniczkami, to bierz. I to jest taka wielka, fajna koszulka, też taka bardzo komfortowa, fajna bawełna tutaj jakościowo też jest super, super, serio Lola, Cinderella dwa tysiące sześćdziesiąt trzy. No i tutaj jakieś fajne grafiki. I ona ma też bardzo ciekawy kolor, bo to jest taka biel złamana różem i cena też była super, bo ona też była na promocji z czterdziestu trzech na dwadzieścia dwa. Gruba, fajna bawełna. Więc kochani, to wszystko. Tym oto sposobem pękło sześćset złotych. sześćset jeden chyba wydałam na te zakupy.
Mój mąż poszedł jakby osobno, żeby się nie denerwować, żebym ja bardziej się nie denerwowała, <laughs> że mi robi presję. I on w zasadzie w pół godziny przeszedł cały dział męski, wydał niecałą stówę i kupił sobie też jakieś takie pierdółki, nic konkretnego. Szczerze, jeżeli nie macie co robić z pieniędzmi, lubicie po prostu pochodzić sobie po sklepie, czy kupić jakieś takie rzeczy z motywami z seriali, z bajek, to Primark jest dla Was idealny. Ale jeżeli szukacie ubrań, które są w trendzie, które są modne, które są jakościowe, no to sorry Primark, ale no nie macie czegoś takiego u siebie. Więc tak, żałuję, że na przykład dla mnie nie było dresów. Były takie rzeczy, które mi się podobały, ale rozmiary były totalnie przebrane, więc obeszłam się ze smakiem, jak to się mówi. Czy wrócę do polskiego Primarka? <laughs> Myślę, że wrócę, jasne, że tak, chociażby po piżamę. Dzięki, że oglądaliście, pamiętajcie o komentarzu, łapce w górę i subskrypcji, będzie mi bardzo miło i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!